Nie piłem przez sześćdziesiąt dni alkoholu. Oto, co się wydarzyło w moim życiu, jak to wpłynęło na moje zdrowie, na moją produktywność oraz na moją pracę. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwsza kluczowa kwestia. Mówiąc o tym, że nie piję nic, mam na myśli zero alkoholu w jakiejkolwiek formie. Bo bardzo często ludzie na przykład uważają, że wino czy piwo nie jest alkoholem. Wiem, że to się może wydawać śmieszne, ale tak rzeczywiście jest. Byłem ratownikiem medycznym i kiedyś miałem pacjenta, zapytałem go, czy pije alkohol. Odpowiedział mi, nie, nie piję alkoholu, ale potem zadałem mu inne pytanie, czy pijesz piwo? Odpowiedział tak, więc zapytałem go, ile tego piwa pijesz dziennie? No osiem. Wyobraź sobie, że gość przez wiele, wiele lat pił osiem piw dziennie i uważał, że jest abstynentem, bo nie pije alkoholu, bo na przykład wódki nie lubi, wina nie lubi, ale codziennie wali osiem browarów i uważa, że on nie pije. Więc od razu zaznaczam, że przez dwa miesiące nie piłem żadnego alkoholu. Potem przerwałem moją abstynencję, ponieważ poleciałem do Włoch i tam w restauracji napiłem się wina. Ale myślę, że po wakacjach również będę kontynuował ten trend i będę starał się wydłużyć te okresy i być może pewnego dnia przestanę pić, ponieważ picie po prostu mi nie służy. Pierwsza bardzo widoczna zmiana jest w kwestii motywacji. Widzisz, kiedy pijesz nawet niewielkiej ilości alkoholu, powiedzmy lampkę wina, piwo, w tym momencie podnosi się poziom dopaminy. Następnie ta dopamina spada i czujesz się gorzej. Jeżeli robisz to regularnie, rozregulowujesz sobie tak naprawdę ten cały mechanizm nagrody i efekt jest taki, że coraz mniej ci się chce. Na przykład wstajesz rano z łóżka i nie masz czegoś takiego, że zastanawiasz się, kurwa, co by tu dzisiaj zrobić, jakby tutaj podbić świat.
Puszczku, co będziemy robić dziś w nocy?
Dokładnie to samo, co robimy każdej Pinki. Opanowywać świat!
Naturalne jest to, że w momencie, kiedy na przykład przestajesz pić przez dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści dni, ten poziom motywacji do pracy zaczyna ci rosnąć. Naprawdę zaczyna ci rosnąć i to tak kolosalnie. Po tych dwóch miesiącach po prostu mnie energia rozrywała. Zastanawiałem się, co mogę zrobić, jakie, jakie jeszcze projekty mogę rozwinąć, w co się mogę zaangażować. Po prostu ten poziom motywacji był bardzo wysoki. Następna rzecz jest bardzo oczywista. Jest to brak kaca. I ma to swoje plusy. Widzisz, powiedzmy, że jest sobota, jest tak ciepło jak teraz, robisz sobie grilla, otwierasz sobie piwko, jedno, drugie, trzecie, czwarte. I co się dzieje następnego dnia? Następnego dnia czujesz się fatalnie. Wstajesz rano i de facto cała twoja niedziela jest z dupy. Tymczasem wstajesz rano, nie masz kaca, czujesz się rzeźko, czujesz się zajebiście. I co się dzieje? Po prostu możesz iść na siłownię, następnie możesz sobie wziąć kłada, tak jak w moim wypadku, tutaj sobie pojeździć po terenach, a mam naprawdę świetne tereny. Możesz sobie pojeździć na koniu, chociaż jazda na koniu może być nawet pod wpływem alkoholu, bo nie ma przepisu, który to reguluje. Nie wolno jeździć bryczką, ale na koniu możesz. Więc w każdym razie yy, naprawdę daje ci to wiele możliwości i nie tracisz tego jednego dnia z całego tygodnia, ponieważ nie odczuwasz kaca. I teraz ktoś może powiedzieć, no dobra, Adrian, ale ja, wiesz, potrafię sporo wypić, następnego dnia się budzę i czuję się zajebiście.
Ale nie masz pojęcia, nawet jak się będziesz świetnie czuł, jeżeli zrobisz sobie dłuższą przerwę. Ja nie mówię o przerwie tygodniowej, bo ludzie mówią, dobra, ja nie piję od tygodnia. No, <laughs> zrób sobie przerwę naprawdę taką dłuższą, taką trzydziestodniową, czterdziestodniową. Organizm potrzebuje trzech miesięcy, trzech pełnych miesięcy, żeby się w stu procentach zregenerować. Oczywiście to jest tak, że na początku masz te efekty najlepsze, potem to jest tylko takie dokładanie sobie cegiełek. Ale naprawdę takie super efekty dopiero widać po trzydziestu dniach, czterdziestu dniach i będziesz wstawał codziennie. Codziennie będziesz wstawał i będziesz rześki, będzie ci się chciało, będziesz miał bardzo dużą motywację. Więc to nie będzie tak, że będziesz miał taki jeden dzień, ale po prostu to będziesz miał cały tydzień, cały miesiąc, więc spróbuj sobie po prostu zrobić dłuższą przerwę i zobaczysz sobie, że naprawdę warto. Teraz przejdźmy do mojej ulubionej kwestii, do snu. Ja mam fioła na punkcie snu, mam budżety, różnego rodzaju rzeczy, które pozwalają mi spać lepiej. Widzisz, sen jest jedną z najważniejszych rzeczy w biohackingu. Możesz stosować suplementy, możesz stosować inne rzeczy, ale to sen decyduje o tym, jaki będzie twój następny dzień. I teraz ja mam coś takiego na palcu, z pewnością to już kiedyś widziałeś, to jest Oura Ring. Jest to coś, co śledzi mój sen, to jest tracker snu. Sen, moją aktywność, ilość spalanych kalorii i tego typu rzeczy. I teraz co się wydarzyło? Widzisz, w momencie, kiedy powiedzmy normalna twoja akcja serca w nocy wynosi pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, to w momencie, kiedy wypijesz chociaż jedno piwo przed snem, to będziesz miał akcję serca na poziomie sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu sześciu. Jak naprawdę przyłoisz, będziesz miał powyżej siedemdziesięciu, a jak naprawdę zachlejesz, a nie chlałeś od dłuższego czasu, to możesz mieć nawet dziewięćdziesiąt. Czyli twój organizm, no, idzie sobie takim dobrym truchtem w nocy. I co się wydarzyło w dłuższym, w dłuższym terminie? Po pierwszym tygodniu nie było tak naprawdę żadnych większych zmian. Po dwóch tygodniach także, po trzydziestu, no, było trochę lepiej, ale to, co się działo po czterdziestu, pięćdziesięciu dniach, tak naprawdę zwaliło mnie z nóg. Okazało się, że akcja serca spadła mi do pięćdziesięciu dwóch, pięćdziesięciu jeden, a czasami nawet miałem w nocy czterdzieści osiem. Niektórzy mogą powiedzieć, że to jest bradykardia, ale u osób trenujących to niekoniecznie musi być bradykardia. Więc w każdym razie to pokazuje, że naprawdę jeżeli wypłuczesz tą toksynę ze swojego organizmu, to naraz okazuje się, że dużo lepiej ci się żyje. I teraz kolejna jeszcze ważna kwestia. Ten tracker snu śledzi tak zwany, tak zwany H R V. Jest to bardzo kluczowy wskaźnik, pokazuje Ci, jak się regenerujesz i w jakim stanie jest Twój układ nerwowy. I teraz bardzo ważna kwestia jest taka, że ja mam ten H R V niski. Genetycznie po prostu mam niski. Niektórzy mają wysoki genetycznie, niektórzy mają niski. Więc Ty nie patrzysz tylko i wyłącznie na to, ok, ja mam taki H R V, on ma taki H R V, jest dobrze. Musisz obserwować swój własny H R V i to się robi na, na, na przestrzeni na przykład miesięcy, a nawet lat. Więc ja już śledzę swój H R V mniej więcej cztery lata i staram się go cały czas podnieść, ponieważ to pokazuje, jeżeli go jestem w stanie podnieść, to pokazuje, że mam mniej stresu w życiu, że się szybciej regeneruję. Generalnie wiele rzeczy na to, na to wpływa. Nawet trening, tak? Jeżeli ja mam ciężki trening, to następnego dnia automatycznie będę miał gorszy H R V. Norma. Nawet jeżeli mam długą redukcję, tak samo będzie się działo. Więc bardzo ważna kwestia jest taka, że mój H R V w ciągu tych sześćdziesięciu dni się podwoił.
Po prostu nic więcej nie robiłem, tylko przestałem pić. I okazało się, że mój H R V się podwoił, czyli automatycznie moja regeneracja weszła na zupełnie inny poziom. Więc to samo w sobie ma sens. Żeby podnieść bardzo szybko H R V, istnieje bardzo prosty sposób. Albo głębokie oddychanie, albo komora hiperbaryczna. Więc ja też myślę o tej komorze hiperbarycznej. Jak kupię, to się oczywiście tym podzielę na YouTubie. Ale dzięki temu, że przestałem chlać, automatycznie mój H R V wystrzeli w kosmos. Następną bardzo ważną kwestią jest to, że w momencie, kiedy przestajesz pić, masz więcej energii, masz więcej motywacji, przestajesz marnować czas na chlanie i na trzeźwienie, więc musisz gdzieś tą energię przekierować. I bardzo często ludzie idą w kierunku sportu albo idą w kierunku biznesu. Dla mnie to nic dziwnego, że Donald Trump, który nie pije, stara się być teraz prezydentem Stanów Zjednoczonych, a wcześniej starał się rozwijać cały czas swój biznes. Widzisz, dla mnie to nic nadzwyczajnego, że w momencie, kiedy masz energię, motywację, musisz ją gdzieś przekierować. Może to być hobby, może to być sport, może to być biznes, może to być nauka inwestowania. Ale tak się dzieje, po prostu tak się dzieje. Widzisz, ludzie nawet nie zdają sobie sprawy z tego, ile czasu poświęcają na picie oraz na trzeźwienie i co w tym momencie robią. W momencie, kiedy pijesz, stajesz się automatycznie głupszy. Z kim się spotykasz? Z innymi ludźmi, którzy piją. Co was łączy? No, historię po alkoholu i nic więcej. W momencie, kiedy to wszystko zostaje odsunięte z twojego życia, naraz pojawia się przestrzeń, którą możesz zagospodarować. Następną ciekawą kwestią są drzemki. Normalnie biorę sobie taką piętnasto-dwudziestominutową drzemkę każdego dnia. Ale odkąd przestałem pić i minęło trzydzieści czterdzieści dni, to automatycznie okazało się, że ja nie jestem zmęczony w ciągu dnia, że ja nie potrzebuję tej drzemki. To nie jest tak, że ja chlałem, nie wiem, codziennie. Ja na przykład piłem parę piw e, w sobotę i tyle. Ale kiedy totalnie wyeliminowałem alkohol ze swojego życia, naraz okazało się, że ja nie potrzebuję drzemek. Że po prostu mam bardzo wysoki poziom energii i motywacji bez tego wszystkiego. I mogę pracować dłużej, mogę być bardziej wydajny, bardziej produktywny, bardziej skupiony i nie potrzebuję po prostu wziąć żadnej drzemki. Alkohol wpływa na twój sen. No i zobacz, ten pierścień śledzi mi tak zwany readiness. I kiedy normalnie, powiedzmy, pijesz, nie wiem, jedno piwo dziennie, to ten readiness nigdy ci nie będzie przekraczał osiemdziesięciu. Kiedy pijesz jedno, dwa piwa tygodniowo, to spokojnie możesz mieć osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. Ale kiedy nie chlejesz długo już, powiedzmy powyżej trzydziestu czterdziestu dni, to ten readiness stale i regularnie jest powyżej dziewięćdziesięciu. To oznacza, że twój poziom gotowości, motywacji, produktywności będzie na zupełnie innym poziomie i będziesz w stanie osiągać znacznie więcej. No i następna ciekawa kwestia jest taka, że w momencie, kiedy przestajesz pić, zaczynają cię denerwować ludzie, którzy piją. Powiedzmy, idziesz sobie na jakiś festyn, spotykasz tam starych znajomych i oni piją. Jedno piwo, drugie, trzecie, potem nawet coś mocniejszego i w pewnym momencie ci ludzie ze sobą rozmawiają, wszyscy rozmawiają o czymś zupełnie innym, totalnie z czapy, z dupy I ty stajesz z boku jako osoba trzeźwa i zastanawiasz się, what the fuck, w ogóle o czym wy, wy gadacie? Oni siebie rozumieją, a ty stoisz z boku i po prostu ich nie rozumiesz. Więc w pewnym momencie zmywasz się, wszystkim dziękujesz, ponieważ w pewnym momencie takie towarzystwo przestaje cię interesować. I co robisz dalej? Szukasz ludzi, którzy nie piją. Spotykasz się z ludźmi, którzy nie piją. E, no i to oczywiście wpływa na wiele rzeczy, na całe twoje życie tak naprawdę, ponieważ ci ludzie inaczej rozmawiają, o innych rzeczach rozmawiają, te rozmowy są znacznie głębsze. E, na przykład są bardzo często ludzie związani z biznesem, z, to są inwestorzy w moim wypadku, więc możemy porozmawiać o geopolityce, o tym, co się dzieje na rynkach finansowych, o tym, co się dzieje w biznesie. To jest zupełnie inne towarzystwo niż towarzystwo pijące, więc zaczynasz unikać ludzi, którzy są mało wartościowi w twoim mniemaniu w tym momencie, kiedy ty przestajesz pić, a skupiasz swoją uwagę na towarzystwie, które może coś ci dać w jakichś kwestiach nawet intelektualnych. Następna rzecz, którą widzisz, to jest regeneracja twoich jelit i twoich stanów zapalnych. W momencie, kiedy zregenerujesz jelita, naprawdę jesteś w stanie to zauważyć. A to się dopiero dzieje po mniej więcej trzydziestu czterdziestu dniach, przynajmniej tak to było u mnie. Gazy, wzdęcia i tego typu rzeczy po prostu znikają. I naprawdę nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale realnie czujesz, że naprawiłeś swoje jelita, naprawiłeś e, swój organizm i zredukowałeś te wszystkie stany zapalne, które masz, które po prostu były efektem alkoholu. I naprawdę trzydzieści czterdzieści dni, a zauważysz kolosalną różnicę. To, co również zauważyłem, to jest mniejszy stres. W momencie, kiedy przestałem pić powyżej trzydziestu czterdziestu dni, automatycznie mój poziom stresu spadł. Widzisz, to nie jest tak, że ja się muszę w życiu jakoś specjalnie stresować. Mam na tyle pieniędzy, że de facto w kwestiach finansowych nie muszę się denerwować. W kwestiach relacji z moją żoną jest zajebiście, więc też się nie muszę w żaden sposób jakoś specjalnie stresować. Ale kiedy nakładam na siebie jakąś presję, a lubię to robić, to automatycznie też podnosi mi się poziom stresu. Ja nie narzekam, ponieważ w stresie ja lepiej myślę niż normalnie. Też dlatego kiedyś wybrałem swój zawód pod tytułem ratownik medyczny, ponieważ ludzie, kiedy się zaczynają się stresować, przestają myśleć. Ja w stresie myślę lepiej, jaśniej, ale kiedy nakładam na siebie presję, kiedy dochodzą kolejne projekty, to odczuwam ten poziom stresu. Jak przestałem pić, po trzydziestu czterdziestu dniach ten poziom stresu był bardzo niski. Nie odczuwałem tej presji. Na co dzień tą presję odczuwam, ale wtedy, nawet przy bardzo dużym obłożeniu kalendarza, nie odczuwałem tej presji. Więc jest to związane też z tym, że po prostu przestałem pić. Ale oczywiście w momencie, kiedy przestajesz pić, pilnujesz diety, lepiej się wysypiasz, więc są też inne czynniki, które na to wpływają, ale jedna rzecz ciągnie za sobą wszystkie inne nawyki. Więc w momencie, kiedy rezygnujesz z alkoholu, automatycznie inne nawyki również są dopięte na ostatni guzik. Następną kwestią jest to, że zaczynasz chudnąć. W momencie, kiedy przestajesz pić, automatycznie chudniesz, ze względu na to, że alkohol ma bardzo dużą wartość kaloryczną. No i widzisz, jedno piwo to jest dwieście pięćdziesiąt kalorii. Wypijesz cztery piwa, no to już masz tysiąc kalorii. To jest sporo. Naprawdę musisz sporo się namęczyć, żeby te tysiąc kalorii przepalić. I teraz yy, wyobraź sobie, że robisz to każdego dnia. No to po tygodniu masz ponad nadwyżkę siedem tysięcy kalorii. To jest kilogram tłuszczu.
który wcale tak łatwo nie jest spalić. I u mnie, no to nie jest jakaś tam duża różnica. Ja w ogóle w ciągu ostatniego roku przytyłem dziewięć kilogramów, z tego sześć i pół to jest czysta masa mięśniowa, ponieważ byłem u lekarza i to mierzyliśmy. Trzymałem dietę, ćwiczyłem, no dużo rzeczy się to, na to złożyło, ale naprawdę teraz jestem, no czuję, że jestem silny, że jestem silny. No chcę teraz te trzy kilogramy jeszcze zredukować tego tłuszczu, nie mówię o, masy, o masie mięśniowej, chcę zredukować ten tłuszcz, no i nad tym będę pracował, żeby znowu być na żyle. Ale w każdym razie, w momencie, kiedy przestajesz pić, automatycznie masz mniejszą ilość kalorii. I ludzie często mnie pytają, Adrian, w jaki sposób ty schudłeś? Ja mówię właśnie, że stosuję e, dietę, że się lepiej odżywiam. E, I mówię, że jeżeli chcesz schudnąć, przestań pić alkohol. No i ktoś mi mówi, no Adrian, no ale to są puste kalorie. No właśnie, to są puste kalorie. Ludzie po prostu nie kumają nawet takiej prostej rzeczy. Czym są puste kalorie? To są po prostu kalorie bez żadnych mikro i makroskładników. Po prostu to jest gówno. To jest trucizna. No powiedzmy sobie szczerze, alkohol jest trucizną i to są kalorie z trucizny. One nie mają żadnej wartości, no mają w chuj cukru jeszcze w, w, tej, w tej całej kwestii, więc jeszcze sobie zaburzysz e, pracę swojej trzustki. Więc w każdym razie e, po prostu schudniesz. Jeżeli będziesz trzymał dietę, to zaczniesz redukować swoją masę ciała. No i to, co jest najfajniejsze, w momencie, kiedy przestajesz pić, to jeszcze cię ciągnie. To jeszcze chciałbyś się tam na przykład w weekend napić tego piwka, jakiegoś tam wina z żoną, albo na przykład idziesz do teścia i chciałbyś się tam napić piwa, ale im dłużej nie pijesz, tym mniej chcesz pić. Po prostu nie, nie chce ci się. To jest tak samo jak z paleniem papierosów. W momencie, kiedy rzucasz, to ci się chce palić. Ja paliłem pięć lat, paliłem paczkę dziennie, nie palę już od piętnastu lat. Więc w momencie, kiedy rzuciłem papierosy, w tym momencie bardzo mocno mi się chciało palić, ale teraz nawet o tym nie myślę. Więc tak to działa. Im dłużej nie pijesz, tym mniej ci się chce pić. Dlatego ten eksperyment był bardzo ciekawy. Zachęcam cię do tego, żebyś też spróbował sobie zrobić taki detoks. Ja na przykład nie piję jakoś specjalnie, piję głównie na wakacjach i na jakichś tam wyjazdach. No mam te wakacje dosyć często, bo mam cztery razy w roku, ale to jest tam tydzień, dwa tygodnie i cześć. No i teraz jeszcze czekają mnie wakacje w sierpniu, będzie to tam dziesięć dni, no i potem być może kolejne pół roku nie będę pił nic. A w przyszłości planuję po prostu totalnie być abstynentem, ponieważ w momencie, kiedy widzisz, jak się czujesz, widzisz, jakie masz benefity z zaprzestania picia, to automatycznie chce ci się kontynuować abstynencję. I po prostu daje mi to dużo plusów, więc zachęcam cię do tego samego, trzymaj się serdecznie, pozdrawiam, Adrian Kołodziej.